Dzień dobry kochani, e, dzisiaj przybywam do Was z kolejnym unboxingiem e, Loot Crate'a, tym razem lootcrate z marca. Trochę mamy opóźnienie, bo jakieś były zawirowania na poczcie i dopiero doszedł w sumie niedawno. Więc y, otwieramy dzisiaj marcowego Loot Crate'a z Wizarding World oczywiście, czyli tak jak y, w poprzednim unboxingu. Pudełeczko jest inne, tam to było bardziej płaskie, y, to jest takie typowo pudełeczkowate, ale wygląda tak samo, czarne, z tymi samymi wszystkimi nadrukami, także nie będę Wam już ich pokazywać z bliska, bo możecie to zobaczyć na poprzednim filmie. Zatem przystępujemy do otwierania. Mhm. Uch. Dobra, w środku jest inne niż tamto. To zdecydowanie. Ale to zaraz Wam pokażę. Wyciągamy pierwszą rzecz i są to jakieś... Ojej, małe niuchacze do ściskania. Otworzymy, zaraz zobaczymy. Naprawdę, to są małe niuchacze do ściskania. Pokażę Wam zaraz na zbliżeniu. Jest ich cztery. Każdy jest w innym kolorze. Okej. Czyli to takie chyba antystresowe niuchacze, bo nie wiem, do czego innego mogłyby się przydać. Okej, dobrze. Jedziemy dalej. Potem poczytamy, bo na pewno będzie coś napisane na ten temat. Kolejna mała rzecz. To jest tak jak wtedy była przypinka z testralem, to to też jest jakieś biżu. O! Czyli jakby kontynuujemy yy, przypinkowo, przypinkowo, bo tutaj mamy Matagota. Właściwie w, taki sam, w takim samym stylu jak Testral w poprzednim Loot Crate'cie. Okej. Jedziemy dalej i mamy jakiś ciuszek zielony tym razem. Jest to koszulka. I jest to koszulka. Pokażę Wam potem jeszcze na sobie, może, jak to wygląda. Ale No jakaś taka slytherinowa, ale do końca nie wiem właściwie, o co tutaj chodzi. Zaraz się dowiemy na tej rozpisce. Jest jakby jakaś głowa i wąż. Okej. Jedziemy dalej. Co to jest? Jakiś dziwny ma kształt. Nie wiem, czy to się jakoś nie wygięło. Chyba że to ma takie być. Zapniemy to. Jest jakaś blaszka. Ale jest krzywa strasznie, serio. Chyba się, się im wygięła. Ściągamy tą, tą. I jest to blaszka francuskiego, z tego co tutaj piszą, francuskiego Ministerstwa Magii. Taką naklejkę mieliśmy chyba w tamtym Loot Crate'cie, z tego co pamiętam, z tą panią. Także już, już wiemy, że chodzi o francuskie ministerstwo. No taka blaszka do przykręcenia, ale jest krzywa, będzie trzeba ją wyprostować. Okej, i mamy jeszcze jedną rzecz i to jest... O! Albo mi się wydaje, albo jest to kubek. Ale fajnie. Mhm. Nie wiem, czemu jest na nim napisane Watch your fingers. Boję się trochę. Taki kubek oto. Z... Nie wiem, co to jest. Jakimś stworem. Jakby. Może on coś robi pod... pod wpływem ciepła albo coś. Ciężko jest powiedzieć. Dobra. Zobaczmy, co tu piszą, bo to jest w sumie już wszystko. Zaraz jeszcze zobaczycie to pudełko od środka. Okej. No, blaszka to tam nie musimy tłumaczyć raczej. Aha. Okej. Czyli ten wąż na tej koszulce to jest Nagini. Się dowiadujemy tutaj. I jest tu jeszcze jakieś o jakichś transformacjach, innych super rzeczach, ale dobra. A kubek jest z kelpią rzekomo. No, ciekawe. To znaczy może on... Tak, to jest kubek, który pod wpływem temperatury się zmienia, czyli pokażę Wam to później, Znaczy za chwilkę na cieple, jakby jak to będzie wyglądać, bo sama jestem ciekawa, co tu się będzie działo. Ale pewnie po prostu wtedy pojawia się ten koń, a to jest jego grzywa, bo kelpie to są te konie, więc pewnie to tak będzie wyglądało. Fajnie. Okej, kochani, ogólnie lipa, yy, jednak pod wpływem temperatury nic się nie pojawia, żadna kelpia. Natomiast chodzi o to, że kiedy skończycie pić, no to na dnie kubka macie taki napis. No, w sumie do góry nogami. Prawda? Tylko że to jest trochę bez sensu, no bo widzicie go właściwie przez cały czas, jak czymś zalejecie, więc właściwie ten kubek nie jest jakiś super fajny. Tak, no i niuchacze są właśnie antystresowe, tak jak myślałam. Przypinka, wiadomo, przypinka. Okej, no to otworzyliśmy sobie tego Loot Crate'a. Szczerze mówiąc, chyba jest fajniejszy niż tamten. Tak mi się wydaje. I ta koszulka jakaś taka ładniejsza. No i kubek, super. A pudełko jest zupełnie inne. Nie wiem na ile, yy, na ile z takiej odległości widać, ale jest, yy, jest ono tutaj właśnie z fantastycznych zwierząt yy, Newt Scamander. Bardzo ładne mają te pudełka w środku, trzeba przyznać. No. Yy, no i w sumie tyle. Otworzyliśmy. Wiecie już, jak wyglądają te loot crate'y, już macie troszeczkę porównania, bo, bo już widzieliście dwa, więc wiecie mniej więcej, czego można się spodziewać w takim loot crate'cie. Yy, właściwie tyle. Taki odcinek specjalny, bo znowu była okazja, żeby otworzyć, to otwieraliśmy. Yy, dzięki za oglądanie i widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Cześć!